Sponsorem JagaTV jest Barter S.A., największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 wjazd od Składowej, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter, tankuj z nami!
Jak powinien zachowywać się prawdziwy kibic? Co trzeba zrobić, by być dobrym piłkarzem? Gdy się lepiej dobiega w piłce i potem.
Brawa! Pięknie.
Nie, żeby być dobrym piłkarzem, trzeba trenować, prawda? Strony zrobili nam się. O opinię panów dotyczącą wszystkich chłopców.
Brawo Patrycji!
Piłkarz nie może się poddawać, bo inaczej nie zwycięży. Brawo, pięknie.
Naprawdę skakaliście, piłka praktycznie nie uciekała.
Zobaczcie, zamknięte. Stop, stop. Stop, kochani, bawimy dywanu. Dziki Złoniąt, jest to reprezentacja, jest to Jagiellonia. Art. Dzieci brawo, menadżer Jagiellonia, Lubos Hanzel. Bawimy brawaczkami.
Sponsorem JagaTV jest Barter SA, największy na Podlasiu importer i dystrybutor autogazu. Pomóż zrealizować marzenia trzech niepełnosprawnych kibiców Jagiellonii. Tankuj gaz na stacji Barter przy ulicy Kopernika 97 w Białystok Składowej, a Barter zorganizuje dla nich lot balonem. Barter, tankuj z nami!